Ej, słyszeliście, że dziś będzie koncert Young Leosi u nas w Brookhaven?
Ja słyszałam właśnie, już mam bilet, będę na 100%.
Ja też właśnie słyszałem, i będę oczywiście.
Parę godzin później.
Dobra, mordy, żyję, żyję!
Słuchaj tego, co mi się dzisiaj śniło.
Stawiam kołnierzyk w polo jak w disco.
Diabeł mnie kusi czerwoną bielizną.
Przepraszam bardzo, jaką bielizną, tu są dzieci?
Pani, ale tu nie mogą wchodzić takie dzieci.
Jak pani to jest pasowało, to jej ich słucha dalej, to na zawał padnie.
Łańcuch jak Rick Ross, gdzie na przyszłość coś pierdol.
Jezus Marian.
A wy lubicie Young Leosie?